Już to wleci.
Też.
Zamiast Eriksena, bo mówię, a, D B. Kilka godzin później, <laughs> Team of the Season. Celo! Jaki ofensywny defensor!
Dobrze, że Valencia Tots.
Kilka godzin później. No to ja wiedziałem właśnie, że to znaczy.
Halo, słychać mnie teraz?
Celo! Jaki ofensywny defensor!
Wypierdziel to.
Słychać mnie na live'ie czy nie?
Dobrze, że Valencia Tots.
Kilka godzin później. No to ja wiedziałem właśnie, że tak jest.
Halo, słychać mnie teraz? Dobra, teraz mnie słychać już. Dobra.
Idealna piła.
W końcu, no.
Pierdalaj.
Jako Co robimy?
Jest git teraz.
Z Rabony. To!
No to przegram w pierwszej rundzie, ja pierdolę.
Słychać.
To Rabony czy nie?
Graje...
Bo nie, nie chciałem z tobą grać, bo mam ostatnie pojęcie, ale ty będziesz grać dalej.
Też mam ostatni końcu, to są moje ostatnie. A ja nie mam składu.
Przecież gracie na karny, nie? Gracie na karny.
Nie, jednak nie.
Sadio Mane może być jeden jeden. Aj.
No turniej będzie na, na osiem osób, nie?
Chuja nie jeden jeden.
Lionel Messi.
Musi być osiem osób.
Lionel Messi zapędza się pod pole karne. Lionel Messi.
O, ja będę symulował, wy podacie normalnie drużynę. Gr- Gram tym składem jeszcze jeden mecz w tej lidze drugiej.
Kurczę. Uuu.
Kurde.
Kurde!
Nie wiem, czemu dzisiaj ludzie nie chcą wbijać.
Kasper.
Kurwa mać.
Co wybił?
Widać, że nie to De Bruyne, widać, widać.
Ronaldo.
Ta, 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 ta.
To ty. Nie, to toc. Kurde.
O kurwa, ale skład, ja.
Teraz Kevin. Kevin.
Kevin? Nie, nie, no Kevin.
Kevin.
To ja ci Kevin trafiłem, a nie Kacperos.
<laughs>
Elo, elo. No normalny turniej widzów to będzie sportowny.
Ale on też, on też ma dużo walkoutów toców, także wiesz, szanujmy się.
Ta, tak, tak jak, tak jak u Sebixa, jak Sebix robi.
O nie. O kurde. Dobra, David Luiz kontra Ronaldo. To będzie ciekawe. Wiedziałem, że tam poda, ale nie wiedziałem, że pod nogami.
Nie! No jebany manę, co za murzyn głupi.
Ja!
Kurwa, zaraz go zdejmuję.
Mana kontra porożny. Panie sędzio, nie wiem co. Nie wiem co.
Ze mną? To nie wiem, nie wiem.
Messi! On nie ma lewej, no, prawej nogi, kurde.
Poprzeczka. Bolazi. Ajajaj.
Mkhitaryan!
O!
Uuu.
Ja pierdzielę.
Dobra, ja ten mecz poddaję.
Oddajesz?
Nie chce mi się grać.
Ale zarąbał. Łocie luj.
No mój klub się nazywa F C Stefanowice, nie?
No ja tak. Dobra, bo... Są połączeni z przeciwnikiem. Gigo, może, że to draftu dostaniesz.
Nie.
Nie dostałeś?
Nie.
Kurde.
Nie, nie grałem z tobą chyba, nie przypominam sobie.
Ja pierdzielę. Najlepiej mi się grało teraz z tym Williamsem na S O. I Mkhitaryan.
Faul, faul.
Power.
Aj. A to to nie ze mną, to nie ze mną.
Ostatnia złota paczka.
Łuchał.
Jest walkout! <laughs> Jest walkout!
Pierniczysz!
Jest walkout! Tak! Tak jest! Co to jest?
Nie!
Anglia! Anglia!
Nie!
Ej to!
Nie!
Ali! Dele Alli! Kurwa, Dele Alli!
On kłamie!
Dajesz mi hajs!
Nie, on kłamie!
Jest!
O, nie, on nie kłamie.
On kłamie, już mnie tak dużo razy trollował.
Jest! Kurwa, jestem zarobiony! Dzięki, Kacperos!
Jak, to dajesz mi chociaż piętnaście ka, dobra?
To mogę ci nawet sto dać!
A mi ile?
I ty z nim nie grałeś!
Jest! Jest! Dele Alli!
Ej, proszę screena, Gigo, please screena.
Już.
To dajesz mi końca. Jest! Jestem zarobiony! Chociaż ty coś...
Dawaj mi też, ja ci też daję, dawałem.
Nie no dam. Nie no, żartuję.
Pokaż.
Wiedziałem.
No nie.
<laughs>
Mówiłem, mówiłem.
A Kasperos ma już nadzieję. Ale trafiłem za pięć tysięcy osiemdziesiąt trzy overalla.
No bo ja kurde...
To są cztery osoby.
Ja to przynajmniej zrobię.
No jeszcze cztery i można zrobić. No, wbijać szybko.
Ale ile on kosztuje w ogóle?
Z dwieście.
Ale nie, tra nie, nie trafił go, bo kłamał.
Kuźwa. dwieście pięćdziesiąt.
Jak ja bym trafił.
A,
To ja bym się tak dar. Tak bym się...
Kurwa, jaki...
Maria dar. To by było jakaś masakra. Ale wygrywa.
A uwierzyłeś Kaspera?
Ja wiedziałem, że to troll.
No ja uwierzyłem.
Nikogo nie trafił. Kłamał.
Nie trafiłem Rodrigueza osiemdziesiąt trzy za pięć tysięcy sto poszedł.
Rodrigueza za osiemdziesiąt osiem. Rodrigueza trafił na osiemdziesiąt trzy.
Gościu trafił w tej paczce, wiesz co? Yy, Jorisa, yy, nie, Dembele, yy, Promesę, jakieś osiemdziesiąt osiem i Goreckę. osiemdziesiąt cztery.
Wiem.
Ja pierdzielę. To jest masakra, nie? Gigo, nie troluj tak.
Nie, nie trafił go, trollował.
Właśnie wiem.
Trollował nas. Ale mówię do widzów.
Ja mu na początku wierzyłem. Hamie.
Też sobie, też sobie uwierzyłem.
Trollował jak coś.
Wiem przecież już, teraz to wiem.
No ale ja nie mówię do ciebie, kurwa.
Tylko tak mówisz?
Nie poradzę sobie tym składem.
Wiem. Ej, czemu on stopuje, jak ja mu dałem stopuj?
Dobra, zrobię turniej dla dwóch osób, dla Skwarka i, i dla Sportowo, no.
To chyba finał.
Nie, bo jest, można dla dwóch osób. Dawaj, dawaj Skwarek i Sportowo, jakie chcecie drużyny.
Ja pierdzielę.
Wybierzcie sobie drużyny.
A, i zapałem, to jest.
Skwarek i Sportowo, dawajcie drużyny.
Sportowo? Ile on ma subów?
Nie wiem. Yy, trzydzieści sześć.
Cristiano Ronaldo! Nie ma bramki! Jeju, w piątej minucie bym już prowadził.
Hiszpania, a kolejny.
Zabrakło tej minuty.
A ty sportowo? O, Hiszpania i Polska, dobra. Puchar.
Ale pięknie wyczyścił.
Ej, a idzie ligę dla dwóch? Nie idzie dla dwóch. Dobra, nie, jednak Hiszpania i Niemcy, dobra. Dla dwóch osób.
Polskę zabrali.
A
Nie.
Lacazette kontra ten Williams.
Zrobimy liczba meczów dwa.
Williams, Williams wygrał.
Yy, I mecze w finale też dwa, dobra. Wymień zespół.
Mecze w finale powinny być jeden.
A robię dwa, dobra, bo jest mało, tak? Hiszpania i Niemcy.
David Luiz! Nie pomógł! Jest! Moja obrona jest dobra.
Dobra.
Ronaldo! Przepycha się z Chiellinim!
Gotowe.
Ronaldo! Przepchał się Chielliniemu! Aj, a nie dał rady Buffonowi.
Jedziemy.
Lacazette kontra Williams. Williams znowu wygrał.
Hiszpania, Niemcy. O nie, ej, tu jest od razu finał. <laughs> Gramy.
Mówiłem ci.
Gramy od razu finał. Ale są dwa mecze finałowe. Pierwszy mecz finałowy. Hiszpania wygrywa trzy zero. I, i drugi mecz finałowy teraz. Drugi mecz finałowy. Obejrzymy sobie. O, jeden zero Niemcy na razie. Ale to bramkowo wygra Hiszpania. jeden jeden. Hiszpania...
Jest! jeden do zera Hazard, samobój.
Nieustawione.
O! Jest, wygrałam.
Hiszpania wygrywa. <laughs> Zakończ turniej. Dobra, jeszcze jeden dawaj, kogo chcecie. Nie ma to jak robić turniej dla dwóch, nie?
Dokładnie. Co ten Mkhitaryan strzela?
Co bierzecie?
Dobra, wiecie co, ja już będę lecieć, bo do babci muszę iść.
Ja pierdzielę, ten Mkhitaryan to jest zabójca.
Bierzecie jeszcze jakieś zespoły, czy nie?
Ej, Gigo, Gigo.
Co?
On strzelił z pięćdziesięciu metrów w, w ten spojenie, z fałsza i dobił Hazard i jest dwa zero. Ja pierdzielę.
Czekajcie.
Japonia, Japonia, Japonia. Japonia i Polska. Jest Japonia w ogóle? Polska.
Czyżby trzy zero? Nie.
Jest Japonia w ogóle?
Jest, na pewno. Ten Williams są jakiś dziwny.
Nie ma Japonii.
Mkhitaryan leci! Mkhitaryan! Ja pierdzielę. On jest nienormalny.
Nie ma Japonii, stary.
Nie ma?
Nie.
Na pewno jest. Na, na stówę jest, jest.
Nie ma Japonii.
Jest! Bo Kagawa gra w Japonii.
Nie ma. No to gra, ale nie ma tu.
Na stówę jest.
Sportowo Polskę ma Skwarek. Sportowo Skwarek był pierwszy z Polską. Nie ma Japonii, se zobacz, kurwa.
dwa jeden. Jest na pewno. Bo kiedyś grałem Japonią.
Będziesz się ze mną kłócił, kurwa, jak teraz widzę, nie? Przejeżdżam setny raz.
A ja grałem Japonią.
Dupa Jasiu.
No tak.
To zobacz po meczu, kurwa, się będziesz kłócił ze mną.
Ja ci mówię, że jest.
O ile zakład?
Czekaj, zaraz.
Jak jesteś taki pewny.
O ile za...
Ręka.
Nie, nie kobiety. Kogo bierzesz sportowo? Szybko dali. Sześć osób. Nie, dobra. Sześć osób. Robimy na osiem.
Dobra. Ja spadam.
Wbijać, kurde, wbijać.
Incognito.
Ja lecę. Będę wieczór.
Siem.
Tylko.
Nara.
No nara.
Dla, zrobimy dla czterech osób.
Mm, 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 no.
Dla czterech osób pisać, y, pisać drużyny. Pisać drużyny. Dobra, Lech Poznań z Lechem, dobra. Sportowo bierze Niemcy. Sportowo Niemcy. Sportowo Niemcy pisałeś szybciej. Skwarek Real. Dobra.
To wygrywam.
Barcelonę chcę sportowo, okej. Sportowo Barcelona. Kurwa, była przecież. Dobra, jeszcze jedno. Pisać, kto nie wybrał. Już jest trzech oglądających. To ja sobie wezmę. Ja sobie wezmę.
To wezmę.
Nie, to ja sobie wezmę. No ja sobie wybiorę.
Portugalia.
Kurwa. Ja sobie wybiorę Belgię. Dobra.
O, Belgia jest dobra, no.
Jedziemy. Półfinał F C Barcelona kontra Lech Poznań.
Ja pierdzielę, słupek.
Uwaga, uwaga. Suarez jeden zero na razie.
Ja pierdzielę, ten Mkhitaryan jest zabójca.
dwa zero. Dobra, Barcelona cztery zero jest w finale. Teraz Belgia Real. I Belgia prowadzi, prowadzę.
Jest odbitka była.
jeden jeden. Dobra, Real wygrał dwa jeden.
Mkhitaryan.
Ja!
I finał Barcelona kontra Real.
Ja myślałam, że to A nie Belgia?
Nie. Barcelona kontra Real.
A to fajny finał. Najlepszy ever.
jeden zero dla Realu na razie.
Tak jest.
Pepe kontuzja.
Pepe?
dwa zero. Real wygrał trzy zero i chuj.
Brawo, Real.
Zakończ.
Ronaldo się rozpędził.
No, ustawione, ustawione, a jak? Dobra, kończę live'a jakby co, bo nie ma co już.
De Bruyne!
I trzy do jednego.
Kończymy.
trzy do jednego.
Yy, wieczorem będzie live i zobaczymy, może będzie o P S C, zobacz. Dobra, to nara, adios, adios, Claudios.